Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku, w kolejnym gigantycznym pojedynku zdrapkowym. <laughs> Przed nami dzisiaj dość dużo drapania, bo mam aż 20 zdrapek, 10 zdrapek koniczynka i też mam 10 zdrapek money. Mam nadzieję jeszcze, że w przypadku jakiejś większej wygranej będę mógł te zdrapki oddać, bo nie jestem do końca pewny, czy one są jeszcze aktualne. No ale to się okaże. Jak coś, dajcie mi znać w komentarzach. Liczę na Was. <laughs> Dzięki wielkie. No i zobaczymy, które z tych zdrapek okażą się lepsze dzisiaj. Te gigantyczne maluszki. <laughs> Tych mamy 10 i tych mamy 10. No zobaczymy, które z nich dzisiaj wygrają. Zaczniemy od koniczynki, myślę. Tutaj oczywiście szukamy koniczynkę albo dwie. Jeżeli będą dwie, no to podwajamy wygraną. A jak będzie jedna, no to po prostu wygrywamy. Przypisaną oczywiście do niej wygraną. <laughs> Dobra, numer 32 drapiemy. Myślę, że ta odległość jest ok. I tak, mamy wisienkę, kluczyk, ślimaczek. O, przybliżymy. Tak będzie najlepiej. Piękna rybka, podkowa i wiewióra. Pierwsza koniczynka pusta. Druga z numerem 16 z paczki. Rybeczka. Koniczynka mamy, super. Podkowa, wiewióra, kluczyk i wiśnia. I uwaga, uwaga, odkrywamy wygraną. Złotóweczka, czyli tyle, ile ta zdrapeczka kosztowała. Dobra, zdrapka trzecia. Wiewióra, podkowa, klucz, ryba, drzewko i ślimaczek. Nie ma wygranej. Kolejna zdrapeczka. Kluczyk, wiśnia, ślimaczek, drzewko, rybka i podkowa. Pusto. Wiewióra, kluczyk, drzewko, rybka, ślimaczek i wiśnia. Kolejny pustak. Oj, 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 oj. Dobrze, że chociaż ta złotóweczka wpadła. Drzewko, wiewióra, kluczyk, Podkowa, rybka i wiśnia. No, coś tych wygranych nie widać. No to może tutaj drzewko, kluczyk i wiewióreczka. Nie ma. Podkowa, rybka i wiśnia. Patrzcie, jak się te kończynki pochowały. Podkowa, ślimaczek, kluczyk, drzewko, wiewióra i wiśnia. Nie ma. Dalej nie ma wygranej. Znaczy jedna jest. <laughs> Niezbyt duża, ale jest. Wiewióreczka, ślimak, wiśnia, podkowa i kończynka. Nie, drzewko. To jest tylko drzewko. Kochani, jeszcze dwie zdrapki. Rybka, wiśnia, drzewko, ślimak, podkowa i wiewióra. Nie dadzą mi drugiej chyba kończynki dzisiaj. Zakończy się na jednej. Podkowa, wiewióra, klucz, drzewko, rybka i uwaga, uwaga, czy będzie, czy nie? Nie ma. Wiśnia. Ale szok. Na 10 zdrapek tylko jedna dała nam złotóweczkę. Honorowa złotóweczka na pomnożenie. <laughs> Numer 16 zdrapki. No dobra. Zobaczymy, jak się spiszą te zielone zdrapeczki money. I tutaj szukamy co? Trzy takie same kwoty. No dobra. 25 tysięcy pierwszy stopień wygranej. Oby to był ten dzień właśnie dzisiaj. Ktoś to musi w końcu znaleźć, prawda? <laughs> Dwójeczka, złotóweczka, czwóreczka, stuwa. Złotóweczka, złotóweczka, no proszę. Jak money się spisuje. Pierwsza zdrapka trafiona na bogato. Tiririm. Dobra, no to już wiadomo, że na pewno ta zdrapka zielona nie będzie gorsza od tej koniczynki. Może być tylko i wyłącznie lepiej. To dopiero początek. 24, 200, 25 tysięcy na takim maluszku trafić. To dopiero byłaby wygrana. 2 złote, 24 i 5 tysięcy. Puściutko.
Kolejna zdrapeczka. 12. 5000 dwójeczka. 25 tysięcy. Dwójeczka i 24. Nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma. Tutaj są puste. 5000 złotóweczka. 5000 po raz drugi. Uwaga, uwaga, czy będzie po raz trzeci? 4, 4 i złotóweczka. Niestety nie będzie. Nie teraz. Może w kolejnej zdrapce. Może, może, może. No dobra. Lecimy. 24, 4 złote. 4 złote po raz drugi. 24 po raz drugi. No. 200 i 24 złote. Słuchajcie. Ale wygrana w tym maluszku. Czy ja dobrze widzę? Naprawdę? Ja pierdziulę, no nie wierzę. 24 zł w tej zdrapeczce malutkiej, która kosztuje zaledwie złotówkę. No nieźle, to jest piąty stopień wygranej. Jestem ciekawy, czy mogę tą zdrapkę jeszcze w ogóle oddać. No ale naprawdę, zobaczcie. Wow, ale szok. 24 zł w tym maluszku. No tego to się naprawdę, naprawdę nie spodziewałem. Brawo ja. <laughs> No to te zdrapeczki Money się dzisiaj spisały. A to jeszcze nie koniec, lecimy dalej. 205 tysięcy, 24, 4, 4 i 24. Nie, już nie ma. Tutaj odkładamy pusteczki. No dobra, kolejna zdrapeczka. 12. Złotóweczka, złotóweczka, 4. Złotóweczka, mamy kolejną wygraną. Pięknie, pięknie, pięknie. Numer 86. Może tutaj coś będzie takiego mega, mega grubego, no bo te 24 zł to jest gruba wygrana, ale szukamy na przykład stówki i to będzie dopiero trafienie. 5000, 5000 i uwaga, 2 złote. Nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma.
200, 2, 25 tysięcy, 5 tysięcy, 200 po raz drugi i 25 tysięcy po raz drugi. I kochani moi, ostatnia zdrapka dzisiaj. Money. Uwaga, uwaga, czy jest opcja, żeby przebić te 24 zł? No to już musiały być stówka. Czwarty poziom wygranej. No dobra, trzymajcie kciuki. 2 złote, 5 tysięcy, 24, 25, 5 tysięcy po raz drugi. No, czy to jest ten dzień? Uwaga, uwaga! Nie, nie ma, nie ma, nie ma. 24 zł po raz drugi. Ale tak czy siak, no sami musicie przyznać, że te jedno trafienie tutaj, tutaj mamy złotówkę, tutaj mamy też złotówkę, ale tutaj te 24 zł w takim maluszku, no to robi robotę. <laughs> Dajcie mi, kochani, znać w komentarzu jeszcze, czy ja mogę tą zdrapkę jeszcze oddać, czy to jest już po frytach. <laughs> Mam jednak nadzieję, że zdążę. A jak nie, no to trudno. Zabawa się też liczy. Jest spoko. <laughs> Aha, jeszcze mamy jeszcze złotóweczkę tutaj trafioną. Mamy jedną koniczynkę. Taką złotóweczkę na szczęście. No dobra, dzisiejszy draping mega udany dzięki tej jednej właśnie zdrapce. No i cóż, mi pozostało. Czekam na Wasze komentarze, oczywiście łapki w górę. No i zapraszam na kolejne drapingi. Trzymajcie się, miłego dzionka. Hejka, pa pa.